Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się ksiądz Michał Chutkowski. Po rocznej pracy w Milanówku na parafii jako wikariusz, teraz już w niedzielę będę wyjeżdżał do Republiki Środkowoafrykańskiej na misję. Jadę do księdza biskupa, który jest także z pochodzenia Polakiem. Jest to ksiądz biskup z diecezji tarnowskiej pochodzi, ksiądz biskup Mirosław Gucwa. On planuje mnie posłać do parafii Tolé, która jest położona w Równikowym Lesie. Oprócz pracy, wiadomo, duszpastersko-ewangelizacyjnej są też wyzwania takie natury charytatywnej. Głównie chcemy rozbudować tam szkołę podstawową, by dzieci mogły się uczyć, jak największa ilość tych dzieci. I oczywiście jest też potrzeba rozbudowy ośrodka zdrowia, a konkretnie chodzi bardziej już teraz o salę porodową z całym zapleczem sanitarnym dla tych kobiet.